Diana and Roma. Family.
Twój pies jest super, ale spójrz na mojego psa.
Huh?
Powiedz cześć, to Robopies.
Wow! Fajne!
Skacz! To nie jest prawdziwy pies. To jest Robopies, jeszcze lepszy. Nie, prawdziwy pies jest lepszy. O? Robopies! Prawdziwy pies! Robopies! Prawdziwy pies! Robopies! Prawdziwy pies! Hej, zróbmy zawody i zobaczmy, który pies jest lepszy.
Jej!
Może chcecie pobawić się swoimi psami na dworze? Chodźmy! Jak twój pies zejdzie po schodach? Nie martw się, patrz i ucz się. To proste.
Wow!
Świetna robota! Czas na zabawę! <laughs> Dobry robopies. Huh? No chodź!
Wow!
Tutaj, tutaj!
Błąd systemu, błąd systemu.
Co? No dalej, robopies! No chodź, weź to! Weź to! Widzisz, prawdziwy pies jest lepszy.
Tak!
Ach. O nie! Będzie padać! Nadchodzi deszcz! Biegnij! Robopies! No dalej! Szybko! Szybko! O nie! Robopies! O! Z moim piesem to by się nigdy nie zdarzyło. Robopies, wstawaj! Jej! Wracajmy do domu, Robopies.
Wow!
Hej, dzieciaki! Mam kostiumy dla waszych psów!
Jej!
Ja pierwszy!
Okej.
Połóż się, Robopies!
Super! La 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 la.
Mój robopies wygląda pięknie!
Wow!
Ale fajne! Teraz ja! Przestań! Hejka! Hej! Zostań, zostań! <laughs>
Mm.
Nie ruszaj się, Johna! Robopies jest o wiele łatwiejszy do przebrania. Patrz!
Wow! Hmm. Wow, to jest super!
Hmm? Twój pies szczeka tak głośno! Czy twój pies w ogóle potrafi szczekać? Potrafi i o wiele więcej. Spójrz na to.
Ta-da-dam!
Uuu, co to jest? Najpierw zwykły pies, kiedy szczeka.
Okej.
Teraz żaba. Nawet krowa. Muuu. Mogę spróbować? Jasne. <laughs> Kot. Miau. Jednorożec! Mówiłam ci, że robopies jest najlepszy. Hmm, co to za przycisk? Ups. <laughs> Czas na jedzenie.
Mm, miam, miam, miam.
Jonas, Jonas! Mm. Jest taki słodki.
Aha.
Hmm, mam pomysł. <laughs> Ha? Spójrz na to! O, co to jest? Jonas, jak mogłeś? Ona to zrobiła! Co? Hej, to nie jest prawdziwa kupa! <laughs> Żartowałem! <laughs> Biegnij! O!
Uh-oh. <laughs>
Wow! Oh, safe! O nie, to złodziej! Shh. O. A! Co? To szaleństwo! A, to robopies! <laughs> O? A, prawdziwy pies!
Pomocy!
Huh?
Huh?
Wow! Świetna robota! Widzisz, prawdziwy pies jest lepszy.
Oh!
Nadal nie zdecydowaliśmy, kto wygrał. Tak. Hej, hej, nie kłóćcie się. Robopies to fajna zabawka, a prawdziwy pies to dobry przyjaciel. Nie, mój pies jest lepszy. Nie, prawdziwy pies!
Robopies! Pies, robopies, pies, robopies, pies, robopies, prawdziwy pies! Uh-oh.
Wow! Gina, jesteś taka urocza. Gina! Oliver! O nie!
Pomocy!
Auć! Poczekaj na mnie! Auć! Przepraszam, przepraszam! Nic mi nie jest.
O, co to jest?
Spójrz!
Tędy!
Oh! Musimy zatrzymać wentylator, żeby przejść dalej. Ale jak?
Hmm.
<gasps> Mam pomysł!
Ta-da-dam!
O nie, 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 nie! Nie działa, potrzebujemy czegoś innego. Pomysł! A co z tym?
Lody! Mniam, mniam, mniam!
Zaczynajmy! Lody są za miękkie. Hmm. <gasps> Ale lizak jest wystarczająco twardy.
Fajne!
Aha, ruszajmy! <gasps>
Jej!
Dalej, ruszajmy! Oliver, twoja kolej.
Okej.
Okay. Śluz. Wow! Chwila, cały jesteś pokryta śluzem!
Huh?
Upsi! Pomóż mi!
Okej.
Uff. O, woda wypływa z rur! Hmm.
Hmm.
Pomysł! Musimy zakręcić wszystkie zawory. Świetny pomysł! Żółty! O, ups! Zły kierunek! Ha! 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 Tak, działa! Aha.
Bawmy się!
Niebieski.
Ha?
Co to za dziwny dźwięk?
Pirania!
Pomysł! Uff. <gasps> Ruszajmy dalej! Chodźcie!
O tak! La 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 la. Blah.
Proszę nie jedz nas, pan żabo! Pomysł! Huh? Czy widziałeś kiedyś bańki mydlane? Nie! Spróbuj tego!
Wow!
Dalej, dalej, dalej!
Okej.
Pa, pa! Co? To szaleństwo!
Wow! Huh?
Patrz, podłoga jest lawa! Musimy wymyślić, jak przez to przejść. Patrz! To!
Wow!
Co to jest? To woda!
Woda!
Ugh. O! To za mało, a może spróbujemy następnego przyciska?
Buty?
Co to jest? Może to buty odporne na lawę? Spróbujmy! Okej.
Fajne!
Jesteście gotowi?
Tak!
No dalej! <gasps> Wróć, wróć! Aaaa! To nie jest odporne na lawę, jak myślałam. Ups!
Hmm. Klocki! Wow!
<laughs>
O!
Patrz!
Super!
Mam pomysł! Zbudujmy wieżę!
Tak! La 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 la.
Pomóżcie mi to popchnąć!
O! Gotowe!
Idziemy dalej. Okej.
No dalej, Oliver, chodź. Następny krok.
Uh-oh.
O, no dalej, idziemy!
Oh.
<laughs> Huh?
Oh.
A! Dzieci, pomóżcie mi się wydostać! Dalej, dalej, dalej!
Uh, tak.
Oh! Wow! Pomocy, pomocy!
Nie!
Uuu, uuu. Tak! Uff.
Wow, wow! Uh-oh!
Musimy oczyścić przejście, żeby móc przejść.
Tak.
Hmm.
Patrzcie, co znaleźliśmy!
Wow! To nam pomoże!
Jej!
Dzieci, schowajcie się!
Okej, mama.
Zaczynamy! Teraz droga jest wolna! Ruszajmy!
Jej!
Pa! Tu, tu! Słyszysz to? Sprawdźmy to! O! Chodźmy! Wow! No chodź! Huh. Czekajcie na mnie! <gasps> Hmm. Huh? Otwórzmy to. Tak! Jej! Nasz pies! <laughs> A? Hmm. Chodź! Idź, idź, idź! Ruszajmy!
Idź! O, tak!
No dalej, no dalej! O! Ha? Mamo, mamo, chodź! Pomysł!
Wow!
Otwórz, otwórz!
Wow!
No dalej, no dalej! Mamo, mamo, biegnij, szybko!
Wow!
Uuu.
Wow!
Pomysł! O! Upsi! Chodźmy na górę.
Tak.
No dalej.
Okej, mamo.
Chodźmy. Spójrzcie, kto tu jest. <laughs> Lepiej to zamknę. Tak. Teraz mumia nas nie dorwie. Tak. <laughs>